Baśniowy świat Cannes zawdzięczamy głównie sile kinematografii, ale dzisiejszy odcinek będzie dowodem na to, że tutaj marzenia potrafią się realnie ziścić. Doroto, czeka na nas Urvashi. Już za sekundę ją zobaczymy w twojej kreacji. Co ty w takich momentach czujesz? To jest gwiazda, która ma siedemdziesiąt milionów wyświetleń na Instagramie. Nie wiem w ogóle, jak to jest możliwe.
To jest absolutnie niewyobrażalne przeżycie. Pukamy do niej. Mam jej zas- zasznurować gorset, dopilnować, żeby suknia idealnie leżała. Hi!
How are you, Dorota? You're amazing. You look so, so beautiful.
Ja też miałam inne plany na czerwony dywan, ale ponieważ zdecydowałam się włożyć kapelusz, ten bardzo spektakularny, w związku z tym później go założę, niech, niech odpoczywa. W związku z tym mamy te same kamienie na naszych sukienkach, co uważam, że jest genialnym mariażem w kontekście tego, że obie stajemy.
Wspólnego waszego wejścia.
Tak, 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 wspólny, wspólny czerwony dywan, więc to będzie takie y, oczywiste, że, y, że jakby ja projektowałam tę suknię, więc ja się bardzo cieszę. Ona chce wyglądać absolutnie perfekcyjnie, więc nie mogłyśmy dobrać nakrycia głowy. W końcu zrezygnowałyśmy z nakrycia głowy. Musiałyśmy przeczesać w związku z tym włosy, bo włosy były przygotowane do nakrycia głowy, więc y, dlatego ach, już pomyślałam sobie, że jej dam swój kapelusz.
Sekundy dzielą nas od wejścia na czerwony dywan, ale to jest coraz bliżej. Uwaga, idziemy dalej.
Oh my! Uh, this will not move, right? Now.
There are some obstacles, but I see that you're that in the end you feel very calm and, and excited, I guess.
Oh my God! You know? Oh my God. No, no, I'm very, very excited. But uh, as far as my designer, she's there with me. I'm really, really, um, I mean, as, as far as she's there with me, I feel very relieved. And uh, yes, there is a lot of stress 'cause uh, the media from all, all over the world is gonna be there to witness what, uh, you know, what we exactly bring to the table. But uh, at the same time, I do feel, you press the button. <laughs> Yeah. So yeah.
We got it.
Uh, so yeah.
Maybe we should just arrange the helicopter. Yeah, maybe we'll be faster.
Yeah, that <laughs> would be the fastest way to reach the
<laughs>
We do need.
place, exactly.
Yes, yes.
Okay, next year, next year I will take care of it.
And it is.
<laughs>
It's and and how how would you comment how how Urvashi looks?
Well, uh, you look, uh, look absolutely stunning in this color.
It's perfect.
Oh my God, your eyes and your skin and, uh, and the beautiful match of the lipstick. Oh my God, absolutely wonderful.
The last sentence, what are the feelings?
Feelings uh, very positive, and at the same time, um, uh, I'm, I feel very happy.
Za sekundę czerwony dywan, czyli no, nie da się pomyśleć o większych emocjach niż te tutaj w tym momencie. Dziewczyny wsiadają do auta, no i zobaczymy je zaraz na czerwonym dywanie. Jesteśmy tuż przed czerwonym dywanem. Osoby, które stoją z tyłu w kolejce, nadal liczą na to, że uda im się wejść na premierę filmu Aliego Abbasiego The Apprentice, przewrotnej em, biografii Donalda Trumpa. Tymczasem ja zapraszam na intensywny dzień z Dorotą Goldpoint. Zanim zobaczymy ją tutaj na czerwonym dywanie, zobaczymy, jak wygląda Cannes od kulis z polską projektantką. Ten dzień będzie wypełniony różnymi atrakcjami. Sami zobaczcie. Właśnie przyglądamy się backstage'owo. Jesteśmy w apartamencie Doroty Goldpoint, polskiej projektantki, której aż trzydzieści kreacji wylądowało tutaj w Cannes i już dwie z nich zostały zaprezentowane na czerwonym dywanie. Dorota jest z nami w szale obłędzie. Jest sesja za sesją, ale jest, złapałyśmy cię na chwilę.
To jakby w trakcie makijażu.
Słuchaj, już wiemy, że Léa Gorla, aktorka filmu, który startuje w konkursie głównym, miała wczoraj twoją sukienkę.
<laughs> Tak.
Czy byłaś przy wyborze?
Em, Nie byłam przy wyborze, ale wiedziałam, że ta suknia jest rozważana dla tej aktorki, e, ponieważ jest, e, bardzo młoda, e, ma taką egzotyczną urodę, ciemną karnację, więc czułyśmy, że ten kolor brzoskwiniowy i te pióra, e, będą, e, idealne, e, na tę okazję i jej się to spodobało, więc, e, mogliśmy ją podziwiać. E.
W, w Cannes jest aż trzydzieści twoich kreacji. Rozumiem, że to jest szafa prywatna Doroty Goldpoint.
To są moje własne.
Nie wiem, czy zechcesz rąbek tajemnicy uchylić i pokazać nam.
Tak, i tu jeszcze pokażę oczywiście jakby inne rzeczy, tak, tu są jeszcze buty.
Bo jesteśmy dla zrozumienia w apartamencie prywatnym Doroty. To nie jest showroom.
Tak, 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 prywatne, tak, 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 to jest moje prywatne, więc tu są, tu są buty też oczywiście do każdej, e, stylizacji, ponieważ właściwie E, No, pierwszy raz jestem tak dobrze przygotowana, gdzie jest e, na każdą porę dnia e, i każdy, na, na, no, i każdą okazję są, oczywiście to jest lewa strona sukni, bo to jest oczywiście, to są też, to są właśnie te brzoskwiniowe cekiny.
Wow, ile par butów. Choćby ta, tak. Wow, i, to, i, to, i, i właśnie tym Dorota zaskakuje. Nam się wydaje, że to jest ta kreacja, to tada, i to jest zupełnie, jesteśmy zupełnie gdzie indziej.
Nie, to jest, to jest, może pokażę, to jest gorset, tak, tutaj.
Wow, pięknie.
I do tego jest z wysokim stanem spódnica. I to rozważam na, na red carpet, który, który dla siebie, tak.
Dla siebie. Powiedz, te kreacje, które przyjechały do Cannes, to są kreacje z twoich kolekcji, ale słyszałam, że podobno również specjalnie projektowane na to wydarzenie.
Tak, dla kilku gwiazd były projektowane suknie dla jednej z aktorek takich bardzo, bardzo znanych i, i, i podziwianych.
Możesz zdradzić nam, czy jeszcze nie? Bo wiem, że to zawsze się trzyma do ostatniej chwili tajemnicy.
To znaczy tak, ja bym nie chciała na razie o tym mówić. Mówmy o tym, co już się wydarzyło, bo wydarzyło się już wiele, ale poczekajmy jeszcze na tę suknię, która mogę zdradzić, że to będzie też amarant, więc to już będzie chyba trzecia amarantowa <laughs> suknia na czerwonym dywanie, którą wiem, że bardzo lubią takie zestawienia czerwieni z amarantem, więc miejmy nadzieję, że ta, że ta pokaże się na czerwonym dywanie. Natomiast no, jest jeszcze też jedno dla mnie wielkie zaskoczenie, że jedna z członków jury, Asmae, ona
Asmae, czyli członkini jury Un Certain Regard, bardzo ważnej kategorii.
bardzo ważna osoba, producentka, która w tym roku wybrała dwanaście stylizacji, które zakłada. Było Chopard Trophy, wczoraj było też jakieś wydarzenie, na którym włożyła też suknie. To są suknie, które były projektowane i pokazywane na pokazach w Dubaju, ponieważ ona jest Arabką, więc zakłada suknie, które są dosyć zakryte, zabudowane, więc no, cieszę się bardzo, że, że tak sobie upodobała moje kreacje.
Dorota, co mam ci powiedzieć po tej sesji? No, w Cannes ci do twarzy.
Ja chyba czuję, że ja się urodziłam w takim miejscu, w takim wyjątkowym miejscu, ale nie tego przepychu, takiego próżnego, pustego, tylko w takim miejscu, które ma tradycję. siedemdziesiąt siedem lat festiwalu w Cannes, najstarszy festiwal filmowy na świecie. W Europie ten czas, maj, jest czymś bardzo wyjątkowym. Ludzie tu zjeżdżają z całego świata, gwiazdy z całego świata, amerykańskie kino, europejskie kino i tutaj jest tak naprawdę taki mariaż piękny tego filmu, tej sztuki wspaniałej, ale też mody.
Właśnie o to chodzi, że to wszystko się ze sobą łączy i jak widzę ciebie w takiej roli, w której wraz z modelką pozujesz do zdjęć, to widzę, że Cannes po prostu w Cannes się odkrywają nowe talenty i nowe <laughs> sposoby, wiesz, na to, żeby odkryć też siebie.
To prawda.
Jesteś w tym taka naturalna.
To prawda, bo, bo, bo Cannes, ta energia tutaj tych ludzi, którzy przyjeżdżają i właściwie tutaj zapominamy o wszystkich troskach. Przez moment gdzieś się zatapiamy się w to, co w życiu jest najpiękniejsze, czyli miłość do piękna, miłość do sztuki, miłość do talentów. I no tutaj przez moment taka, taka sesja zdjęciowa miała miejsce i, i jakby no modelka jest cudowna, wspaniała, piękna, a jednocześnie tak cudownie, naturalnie pracuje, że właściwie no takie coś się udziela, więc i mnie się udzieliło.
A ty sama widzisz, że twoje stroje przez to, że dostają dodatkowego blasku i tego kontekstu Cannes, że widzisz je jakoś na nowo, w inny sposób?
Znaczy ja zawsze planowałam je na czerwony dywan. Ja zawsze chciałam ubierać gwiazdy na czerwony dywan. Ja od dziecka, kiedy podziwiałam nasze festiwale, piosenki Sopot czy Opole, ja byłam zapatrzona po prostu w te piękne gwiazdy, w te piękne stroje i zawsze sobie marzyłam tak, ja chcę ubierać gwiazdy. I właściwie w tym roku jest dziesięciolecie mojej marki.
Chciałam powiedzieć, że a propos liczb siedemdziesiąt siedem, la, siedemdziesiąty siódmy Festiwal w Cannes jest dziesięciolecie twojej marki.
Obchodzę. Tak, tak, tak. Tak.
Dokładnie. To jest fantastyczny moment do celebracji.
Tak, i to jest, i to jest, to jest taki piękny prezent, który sobie właściwie zrobiłam sama. E, I to zaproszenie, które otrzymałam, żeby ubierać gwiazdy na czerwony dywan, to jest dla mnie coś wyjątkowo szczególnego. Ja pierwsze zdjęcia, jak zobaczyłam, to po prostu jechałam samochodem i ja się po prostu popłakałam, zadzwoniłam do mojej przyjaciółki, mówię, ja nie wiem, czy ja to uniosę. So we are in the car on the way to the red carpet with Urvashi, and we just uh, make the last retouch of, uh, of our makeup, and uh, we are so excited. I'm so excited because uh, I'm first time with such a great star like, like she. She's the most recognizable star, Bollywood star, and uh, she's one of the ten uh, the most uh, follow uh, uh, women in the world. So for me, it's a great honor, absolutely honor to be with, uh, with you, Urvashi, and to prepare this dress was specially made for her. Uh, and I'm absolutely, oh my God, <sighs> it's like uh, <sighs> so excited that uh, I cannot uh, just hold my, uh, my emotions. Uh, really.
Oh.
<laughs>
Okay.